Siódma9. Rozmowa poranka.
Moim i Państwa gościem jest pani Beata Śmigiera, prezes Stowarzyszenia Dwie Kreski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wasze stowarzyszenie zajmuje się pomocą kobietom w ciąży. Za chwilę, mam nadzieję, przybliżymy naszym słuchaczom, o jaką pomoc chodzi. Zacznijmy może od tego, że dwie kreski na teście ciążowym nie zawsze wiążą się z radością i z pozytywnymi emocjami.
Tak, to jest prawda. Nawet jeśli były oczekiwane, to też nie zawsze wiążą się mimo wszystko z radością, ponieważ dwie kreski wywołują różne emocje u kobiet i czasami nawet też te oczekiwane, tak, po zobaczeniu tych dwóch kresek przychodzą jednak różne myśli. Czy ja sobie teraz poradzę, czy będzie ktoś, kto mi pomoże, czy ja dam radę właśnie później w opiece nad dzieckiem, w pielęgnacji, czy właśnie będę, jak teraz będzie wyglądało moje życie. Więc tutaj są różne takie wahania i też często jest tak, przynajmniej my mamy takie doświadczenia u nas, że pojawienie się dwóch kresek powoduje, że też zmieniają się czasami okoliczności, bo nagle się okazuje, że na przykład partner jednak mówi, że nie jest gotowy, bo nagle kobieta traci pracę. Także te dwie kreski wywołują różne emocje, ale też powodują różne czasem niespodziewane sytuacje.
Rozumiem, że te historie kobiet, które do Was dzwonią, którym pomagacie, są bardzo różne. Czy jest w nich jakiś wspólny mianownik, na przykład samotność w relacjach?
Tak, najczęściej to jest tak, samotność, tak, bo właśnie partner odchodzi, zmienia się tutaj sytuacja na przykład w związku, w małżeństwie czasami. To jest czasami też właśnie to, że ta sytuacja jest niespodziewana, tak, i nagle się okazuje, że tutaj jest kwestia teraz, nie wiem, studiów, pracy, co będzie, więc tu są te osoby. Są kobiety, dla których wiadomość o ciąży jest trudna, bo przychodzi trudna diagnoza. Więc to jest też kolejna sytuacja, która gdzieś łączy przynajmniej niektóre historie. Też są takie momenty, że czasem jest to ciąża małoletniej, więc to też jest kolejny taki mianownik. Więc myślę, że możemy pogrupować, ponieważ tak rzeczywiście, tak jak pani powiedziała, te historie są różne w zależności, kto się do nas zgłasza.
I z tego, co pani powiedziała, można wywnioskować, że to nie są tylko telefony 18-19-letnich młodych kobiet, co może przyjść jako pierwsze na myśl.
Nie, nie, <laughs> rozumiem. Tak, nie, to nie są takie telefony. To są też telefony na przykład kobiet, które Są już na przykład w związkach małżeńskich, tak, to jest kolejne dziecko, drugie, trzecie, czwarte, czasami piąte i one bardzo boją się oceny środowiska, tak, że nie zostaną przyjęte i nie zostają nieraz przyjęte przez na przykład swoich najbliższych nawet w takiej sytuacji. To są też sytuacje kobiet, które na przykład mają ustabilizowaną sytuację materialną, sytuację pracy i nagle pojawiają się dwie kreski, tak, już mają lat 30 kilka i dla nich to też jest bardzo trudna sytuacja. Także nie mówimy tylko o kobietach młodych i nie mówimy też tylko o kobietach, które na przykład żyją w związkach, ale także które też żyją w małżeństwach.
Prowadzicie telefon zaufania, jest ten pierwszy kontakt, telefon i co dalej?
My prowadzimy telefon zaufania ogólnopolski. Ten telefon działa codziennie od 18 do 23 i tutaj właśnie kobiety, które chcą porozmawiać o swojej sytuacji albo zobaczyły dwie kreski i w ogóle nie wiedzą, co mają zrobić, albo wahają się, albo rozważają nawet aborcję, więc mogą się zgłosić, zadzwonić i tutaj w takiej atmosferze i wzajemnego zaufania i dyskrecji mogą porozmawiać. I potem dalsze kroki to już zależą właśnie od tej decyzji, co ja teraz dalej chcę zrobić. Czy ja chcę skorzystać na przykład z pomocy stowarzyszenia i urodzić to dziecko, czy ja jednak, nie wiem, przyjmuję inną opcję, tak? Więc wtedy tutaj już nasza rola się kończy. Natomiast jeśli panie chcą skorzystać z naszej pomocy, to my wtedy tutaj już organizujemy właśnie pomoc wolontariuszy, którzy towarzyszą jej na miejscu, tam w jej miejscu zamieszkania. Organizujemy też taką pomoc też okołoporodową, tak, ponieważ mamy właśnie dule położne, które otaczają kobietę opieką. No i potem w zależności od tych potrzeb, które się pojawiają, to reagujemy na sytuację.
Czyli ta wasza pomoc nie kończy się na czasie ciąży.
Nie, oczywiście, że nie. Nasza pomoc czasem trwa rok, dlatego że my towarzyszymy przez czas ciąży i to niezależnie na jakim etapie ciąży kobieta do nas się zgłasza, plus towarzyszymy jeszcze kilka miesięcy po porodzie do takiego momentu, który wydaje się i nam, i kobiecie, że to już jest ten moment, kiedy dalej może iść sama i już my nie musimy tutaj jej towarzyszyć, bo przychodzi taki moment, kiedy też panie po prostu już są gotowe, tak, że dadzą sobie teraz radę same albo z tym wsparciem, które mają gdzieś tam w najbliższych czy w znajomych i już nasza rola się tutaj kończy, ale to jest kilka miesięcy po porodzie.
Czyli to towarzyszenie, to, że kobieta nie jest sama, powoduje, że ona staje na nogi w sensie takim emocjonalnym, społecznym.
Tak, tak. Tutaj właśnie ta rola, tak, emocji, bo one tutaj <laughs> w czasie ciąży to różnie, ta konfiguracja emocjonalna to się różni zmienia, tak? Ale też w takiej sytuacji, że jest już na tyle właśnie taka samodzielna, w tym znaczeniu, że wie, że da sobie radę już teraz, tak?
Bo najgorsze jest na początku to przerażenie. Ja sobie nie poradzę.
Tak, to jest najgorsze, bo wtedy to jest takie i to może się przydarzyć każdej kobiecie, to nawet, tak jak mówiłam, także kobiecie, która już czekała na te dwie kreski, tak? Ale jakby ten moment, kiedy widzę dwie kreski na teście ciążowym, to przychodzą różne emocje i tutaj przychodzi właśnie taki kryzys, można powiedzieć, tak? Więc kobiety w takiej sytuacji, w ogóle w tej sytuacji właśnie, kiedy jest ciąża, czy oczekiwana, czy nieoczekiwana, planowana, czy nie, czy jakakolwiek, to może różnie reagować. Dlatego potrzebuje wsparcia, potrzebuje naprawdę takiego wsparcia kogoś bliskiego, czy to będzie mąż, przyjaciółka, czy rodzice, tak, którzy właśnie powiedzą, że dasz sobie radę, damy sobie radę.
A w jakich obszarach pomagacie?
To jest też właśnie ta, tak.
Mam na myśli tych specjalistów, bo stowarzyszenie korzysta też z pomocy specjalistów i te panie, kobiety, które się do was zgłaszają, też mogą skorzystać z tych wykwalifikowanych ludzi, którzy potrafią nieść pomoc.
Tak, pierwszą taką grupą to jest grupa właśnie poród, czyli tutaj mamy położne i dule, czyli położne, które mogą przyjmować też porody i mamy też tutaj doświadczenie porodów domowych na przykład. Mogą towarzyszyć, wspierać właśnie tak bardzo i emocjonalnie i pomagać w czasie porodu, tak, że nawet oprócz męża może być jeszcze dula, więc tutaj ta pomoc taka okołoporodowa, plus wiadomo, czasami jest pomoc fizjoterapeutyczna potrzebna, potem też pomoc dla dziecka, więc to jest ta jedna jakby taka gałąź. Mamy też pomoc psychologów, psychoterapeutów, bo tutaj też często panie potrzebują takiego wsparcia, zwłaszcza jak jest na przykład depresja, która się pojawia w czasie ciąży, czy to były wcześniejsze też jakieś depresje, albo też właśnie po porodzie, albo po prostu chce porozmawiać, tak, chce sobie jakieś różne swoje takie trudne przeżycia jakoś pozbierać, uporządkować, więc to jest pomoc. No i też mamy pomoc tutaj prawną, ponieważ czasami no właśnie chodzi o jakieś związki, alimenty, więc tutaj ta pomoc prawna też jest oferowana.
A zdarzają się telefony od mężczyzn, którzy na przykład nie wiedzą, jak rozmawiać ze swoją dziewczyną, partnerką, żoną?
Czasami tak, mamy też takie telefony. Czasami panowie dzwonią właśnie, bo na przykład kobieta chce dokonać aborcji i on nie wie, co ma zrobić i chciałby jakoś pomóc. No, chce teraz odnaleźć się w tej sytuacji. Czasami jest też z takiej troski, że właśnie widzi, że partnerka partnerka przeżywa jakieś trudne stany i też on czuje taką bezradność, tak? Ostatnio nawet mieliśmy też telefon od pana, dla którego ta ciąża właśnie partnerki była tak trudna, że on o swoich emocjach w ogóle chciał porozmawiać, właśnie bo z nim się też coś <laughs> zaczęło dziać, tak? Na zasadzie, że on teraz nie wie właśnie, jakim tutaj będzie ojcem i co on ma w ogóle zrobić. Więc też zadzwonił, więc takie telefony się zdarzają.
Kim są wasi wolontariusze w telefonie zaufania? Czy wy przygotowujecie ich jakoś do kontaktu z kobietami w takich trudnych sytuacjach?
Tak, my przygotowujemy wolontariuszy. Każdy z wolontariuszy, jeśli chodzi o sam telefon zaufania, bo my mamy różne jeszcze grupy i zespoły, więc są szkoleni, tak, żeby po prostu umieli też rozmawiać. Natomiast to nie zawsze są też psychologowie, psycholodzy, dlatego że nam bardzo tutaj zależy, oczywiście my się uczymy, jak rozmawiać, tak, nawet jeśli ktoś nie jest psychologiem, to ma szkolenie i wie, jak rozmawiać z osobą, która dzwoni. Natomiast my tutaj duży taki nacisk kładziemy na to, że to jest rozmowa właśnie taka w atmosferze takiego zaufania, empatii, takiego przyjęcia też. Czasem te rozmowy bardzo długo trwają, tak, one wiadomo, że obciążają emocjonalnie, ale nasi wolontariusze są do tego rzeczywiście przygotowani i ponieważ telefon jest ogólnopolski, ale wolontariusze są tylko z okolic, właściwie tylko z Warszawy.
A to poczucie niebycia samą sprawia, że gdy kobiety dostają wsparcie, decydują się na urodzenie dziecka, że kiedy się wahają i to wsparcie otrzymają, to ta decyzja przechyla się na tak, urodzę dziecko?
My mamy doświadczenie, że tak właśnie jest, ponieważ jak dzwonią panie, które no właśnie nie wiedzą, co mają zrobić, czy też wahają się, to tu najczęściej tą przyczyną jest jednak brak takiego wsparcia i już same powiedzenie, że my ciebie nie zostawimy, że możesz na nas liczyć, że będziemy ci towarzyszyć w tym czasie, powoduje, że one już wiedzą, że nie muszą same zmagać się z tą sytuacją, więc przynajmniej tak mówi nasze doświadczenie.
Nie oceniamy, pomagamy. Dlaczego to wasze hasło jest tak ważne dla kobiet w ciąży?
Właśnie ja też przychodząc do stowarzyszenia dziwiłam się, że takie hasło zostało wybrane, kiedy to stowarzyszenie powstawało, bo wydawało mi się, że już mamy takie czasy, że nikt się nie boi oceny. Natomiast okazuje się właśnie poprzez te różne rozmowy z naszymi podopiecznymi, że jednak panie boją się oceny, boją się krytyki właśnie ze strony bardzo często swojej rodziny, swoich najbliższych, ze strony sąsiadów, tych osób, które mijają gdzieś na ulicy czy w pracy, że jednak od kobiet bardzo wiele się wymaga, stawia im się jakieś konkretne wymagania i czasem te oczekiwania też są tak duże, że tutaj panie boją się, że właśnie nie są w stanie temu sprostać, a jednocześnie Kiedy właśnie sobie nie radzą też, to właśnie są jednak oceniane, tak, że sobie nie poradziły i dlatego też wolą na przykład zadzwonić anonimowo na telefon, żeby po prostu porozmawiać i być po prostu przyjętą z tym wszystkim, co ona ma, z tym życiem, jakie ma, tak, bez jakiegoś właśnie mówienia, że właśnie zrobiłaś źle, czy w ogóle co ty zrobiłaś.
Wspomniała Pani o tym, że dzwonią do Was chociażby kobiety, które czekały na ciążę, czekały na dziecko, a teraz mierzą się z trudnymi emocjami. No właśnie, ktoś może powiedzieć, czekałaś, a teraz tutaj się boisz, albo na przykład świetnie zarabiasz i jakieś masz trudne emocje, albo na przykład po wojnie to ludzie mieli dzieci, a żyli w jakichś spartańskich warunkach. Dzwoniąc do Was, kobieta nie zostanie skrytykowana, wyśmiana, oceniona czy uznana za histeryczkę.
Tak, ponieważ bardzo ważne jest, żeby też dać każdemu prawo do przeżywania tych emocji, które u niego się pojawiają, a te emocje mogą być bardzo różne. Właściwie każdy człowiek inaczej będzie daną sytuację przeżywał. Więc właśnie to jest ważne. Pierwsze wsparcie, które w ogóle możemy okazać kobiecie w ciąży, na początku ciąży, czy nawet w trakcie ciąży, to jest to, że ja przyjmuję, że takie emocje mogą się pojawiać, że ty możesz to przeżywać i wszystko, co przeżywasz, to jest okej. I teraz pytanie, co zrobimy z tym dalej, tak? W którą stronę pójdziemy, czego ty potrzebujesz. To jest naprawdę takie wyjście do kobiety w tej jej sytuacji.
Miałam o to zapytać, jak możemy pomóc koleżance, kuzynce, sąsiadce w ciąży, jak towarzyszyć kobiecie, zdejmować przede wszystkim te presje i te oczekiwania społeczne?
Myślę, że tak, to jest też bardzo ważne i też właśnie tak jak przed chwilą mówiłam, pomóc w ten sposób, że ja przyjmuję te emocje, nawet przyjmuję też język czasami, który może mi się nie podoba, tak, bo kobieta może w tej całej sytuacji, w której się znalazła, powiedzieć, że ona nie chce tej ciąży, że ona nienawidzi tego dziecka, tylko to jest w tym momencie. Nie mówimy, że tak może być zawsze. Wtedy możemy po prostu to przyjąć, że tak się dzieje i teraz dalej coś z tym robimy, tak? Plus rzeczywiście po prostu pozwolić kobietom być matkami tak, jak one chcą, żeby też niczego im nie narzucać, dać im tą wolność i decydowania, i wolność bycia taką, jaką ona chce być.
Co wynika z Pani obserwacji? Czy nasze państwo daje radę, jeśli chodzi o wsparcie kobiet w ciąży?
No ja mam ogromne wątpliwości w tej kwestii. Na pewno coś na przestrzeni lat się zmieniło, tak? Bo my jednak dostrzegamy, że właśnie są kobiety w ciąży i tutaj tak społecznie, nie wiem, jadąc autobusem, tak, no piękne są obrazki, jeśli ktoś wstaje i ustępuje miejsca kobiecie w ciąży. Natomiast my wiemy, że jednak jeszcze dużo jest do zrobienia. Dużo jest do zrobienia w kwestii opieki okołoporodowej, w kwestii przyjęcia kobiet do szpitala, tak? Zwłaszcza też kobiet, które na przykład też tracą czasami swoje dziecko w poronieniu i są na przykład kładzione na salę z kobietami, które urodziły, które przytulają swoje dzieci. Więc też taka opieka lekarska, tak, kiedy lekarz, który powinien też pomagać i na przykład przekierować kobietę do takiego stowarzyszenia jak nasze, mówi pacjentce o terminacji ciąży, tak? Więc to są różne takie sytuacje, ale rzeczywiście tutaj państwo nie zawsze niestety staje na wysokości zadania, czyli ta opieka medyczna przede wszystkim, to, żeby kobieta mogła dostać się szybko do lekarza, nie czekając ileś czasu, tak? Powinna w ciągu 7 dni, kiedy zrobiła test, natomiast czasami na NFZ musiałaby się dostać dopiero po 2-3 miesiącach, więc to są takie rzeczy, o które państwo powinno zadbać.
Wy jako stowarzyszenie nie bierzecie udziału w sporze politycznym, który znów rozpala emocje w mediach.
Nie bierzemy, ponieważ my widzimy, że te spory naprawdę nic nie dają i one nie zmienią życia kobiet w tym znaczeniu, że kobiety będą przez to, nie wiem, bardziej szczęśliwe, czy będą zaopiekowane tak do końca. Myślę, że to, co jest ważne, to my chcemy pomagać po prostu konkretnie. Dla nas to się liczy najbardziej, że jesteśmy, chcemy pomagać konkretnie i to robimy. I wielu wolontariuszy właśnie do nas przychodzi dlatego, że my nie wywieramy ani presji na kobiety, do niczego też nie zmuszamy. Po prostu jesteśmy po to, żeby pomagać, żeby wspierać i to robimy i myślimy, no wydaje nam się, że to jest na ten moment najlepsza droga.
533 112 121 to jest numer telefonu zaufania, o którym rozmawiałyśmy. Można dzwonić codziennie.
Tak, można dzwonić codziennie, również we wszelkie święta, Nowy Rok, Sylwester i jesteśmy od 18 do 23.
A więc, drogie panie, drogie dziewczyny, nie jesteście same. Prezes Stowarzyszenia Dwie Kreski Beata Śmigiera była moim i państwa gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Siódma9. Rozmowa poranka.